Dziękuję za, za to, że pan w ogóle przyszedł do nas i przede wszystkim, że udostępnił pan to miejsce, bo pan jest gospodarzem tego miejsca.
Dzień dobry. Czuję się jak u siebie.
Tak. No, Spichrz Sztuki tutaj działa, to pod tym gościnnym dachem i teraz Marian Drewa, który jest założycielem i pomysłodawcą z Piotrkiem kanału Chodźmy po zdrowie. To jest bardzo ważna, ważny kanał, bo on promuje zdrowy, zdrowy tryb życia. Po prostu poza tym, poza tym na tym kanale można zobaczyć też inne rzeczy, mówić o książkach, filozofii, o, o diecie, o różnych sprawach naprawdę. Także, a teraz Marian,
Panie dyrektorze, znajdujemy się w Książnicy na pana terenie. Dziękuję jeszcze raz za to, że mogliśmy się tutaj spotkać, ale proszę powiedzieć mi, naszym, naszym widzom, czego możemy się spodziewać przychodząc tutaj? Co, co zobaczymy, czego się dowiemy?
Dzień dobry Państwu, dziękuję za zaproszenie. Książnica profesora Gerarda Labudy to jest jeden z trzech budynków należących do Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. O ile pałac i kamienica mają już swoje lata, to książnica została oddana w, pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego, więc w październiku jest świeżutka, pachnie jeszcze farbą. Ma kilka funkcji. Przede wszystkim tutaj zgromadzony jest zbiór książek, czasopism, który przekazał nam patron tego budynku, profesor Gerard Labuda, jeden z najwybitniejszych znawców historii średniowiecza, czyli mediewista. Profesor był związany przez długie lata z, z Wejherowem i z naszą instytucją jako przewodniczący Rady Muzeum. I profesor właśnie nam, nie innym uniwersytetom na przykład, tylko właśnie nam przekazał swój bogaty, bogatą swoją spuściznę. Oprócz książek, które są tutaj u nas zgromadzone, a te, które stanowił jego podręczny księgozbiór, mamy właśnie tutaj z tyłu za nami w tle, czyli tak zwane Kaszubiana i Pomeranika. Oprócz tego jest jeszcze wiele, ta bogata część spuścizny, która jest chowana na co dzień i udostępniana, opracowywana w naszym dziale rękopisów i starodruków. Także oprócz tego jeszcze są jeszcze część te, takie prywatne też zbiory profesora, jak na przykład maszyna do pisania.
to jest tutaj, to jest prawdziwa maszyna do pisania profesora, tak?
Tak, to jest właśnie maszyna do pisania pana profesora.
A tamta akwaforta, która wisi, to jest chyba akwaforta nad, To też jest z jego, z jego domu.
To jest z naszych zbiorów.
Aha.
Także to też staraliśmy się jakoś zilustrować, to, to miejsce opisać.
Piękna rzecz.
Bardzo ciekawa jest wystawa, którą jakby dedykowaliśmy profesorowi na piętrze tego budynku. To jest wystawa o historii Kaszubów, ale pokazana z dwóch perspektyw. Z, z perspektywy ogólnokrajowej, można powiedzieć, nawet, nawet warszawskiej, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, i z perspektywy kaszubskiej, bo okazuje się, że ta historia nie jest taka sama. Perspektywa kaszubska historyczna jest inna, a perspektywa z głębi kraju jest też inna.
Tak, jak, jak każda perspektywa.
Na przykład weźmy na przykład te zabory. We wszystkich podręcznikach historii mówi się o stu dwudziestu trzech latach. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli, to tak jak przez osiem ostatnich lat, <laughs> taka narracja. U nas te, ten, ten, ten zabór, czy obecność niemieckiej administracji była dłuższa, ponad sto czterdzieści lat trwała w obszarze bytowskim na przykład, w okolicach Bytowa. Więc u nas też inaczej się patrzy na, na sprawę dziadka z Wehrmachtu słynnego, bo my byliśmy w, w, podczas drugiej wojny światowej częścią państwa niemieckiego, nie, nie byliśmy, w, mieliśmy właśnie taki status, więc nasi dziadkowie byli wcielani po prostu do Wehrmachtu, tak jak w Śląsku, na, na Śląsku. Poza tym no, nasi dziadkowie znali niemiecki, bo chodzili do niemieckich szkół, więc zupełnie inaczej miała, ta sytuacja się miała niż na przykład w, we wschodniej Polsce, gdzie niemieckiego nie znano, gdzie z Niemcami nie, nie miano do czynienia. My znaliśmy, tylko tamci nie.
A chciałem się zapytać jeszcze, ta wystawa historyczna o historii Kaszubów jest, to jest stała wystawa, tak?
To jest wystawa stała, tak, zawsze można ją zobaczyć, można przyjść, że tak powiem, tak z bomby.
I zawsze można ją można zobaczyć. Można przyjść z kijkami sobie po parku i potem odstawić kijki i wejść do, do książnicy.
Tak jest, dokładnie. Trochę się zadumać, żeby obejrzeć całą wystawę historyczną. Myślę, że trzeba sobie zarezerwować, żeby tak dobrze się naczytać, to z półtorej godziny szybkiego czytania. Także zachęcamy, żeby tutaj sobie zrobić przerwę i potem ruszyć w trasę. Zawsze mnie ciągnęło do, do Nordic Walkingu i właśnie podczas zajęć rehabilitacyjnych w, w Stegnie, w szpitalu rehabilitacyjnym też mieliśmy zajęcia z kijkami, więc za jakiś czas pewnie wezmę, tym bardziej, że moja żona jest, korzysta,
Tak. Tak?
wyskakuje, że tak powiem, z domu z kijkami i, i wraca po, po godzinie zziajana, więc jak tylko trochę oddechu złapię, to myślę, że spróbuję ją dogonić.
Hmm. Ja wracając do tego, że to, co pan powiedział tutaj, czyli tu się możemy, tu możemy się dowiedzieć o tej nie chcę przesadzić, ale tej prawdziwej historii Kaszub.
Tutaj można się dużo dowiedzieć o historii, tutaj e, można też uzyskać informacje na znany temat. E, tak jak wspomniałem, dla, dla grup zorganizowanych organizuj, robimy lekcje e, na przykład ze zwyczajów kaszubskich. Ktoś sobie życzy, e, na przykład mnie czeka taki wykład dla, dla seniorów w najbliższy piątek na temat kaszubskich utworów pasyjnych, na temat tradycji śpiewania pieśni wielkopostnych po kaszubsku. To jest temat, myślę, taki niecodzienny. My taką wiedzę mamy, posiadamy, chętnie się nią podzielimy. Jeżeli właśnie grupa sobie zażyczy, a w tym przypadku są to nasi kochani seniorzy, to ja z chęcią się podzielę taką, taką wiedzą. czterdzieści osób, myślę, będziemy śpiewać. Mam już dwie, pomysł na dwie pieśni pasyjne, które w języku kaszubskim wspólnie wykonamy. Wyświetlę tekst, siądę do fortepianu, zaśpiewamy. I to jest ta funkcja edukacyjna.
Więc na zakończenie chciałem panu powiedzieć, że po naszemu wielki Bóg zapłac.
O, jak fajno. <laughs> Dziękuję bardzo. Wielgi, pan z Lezyna, was to z Lezyna.
Z Głestesyna.
Stąd z Głescecna, no to i to krótko.
No, no, no.
Super, wielgi, krótki, my godmy wielgi, krótki.
No. Jo, ja.
<laughs>
No, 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 no.
Mówicie o różnicach, tak?
Tak,
Tak,
Różnicach tych.
tak.
tak.
Ach, te różnice są niesamowite.
Ja z Chwaszczyna jestem.
No.
No.
Mhm, mhm.
Parę kilometrów i jest inna wymowa, inne te...
My soka siebie w jedno dogodiwamy.
Jo, tak samo jak my se dogodomy z tym, że u mnie y, pierwsza godzina jest za darmo nauki <laughs> Nordic Walking.
No.
Także y, adres jo zaraz dom, wizytówka i możemy się spotkać.
Bądźmy jak, jak no kasiebie z cijośką ma chłodziec.
Ścijoszka ma, jo, jo.
Fajno.
To był pan Tomasz Fopke, dyrektor y, Muzeum i Piśmiennictwa Kaszubsko-Pomorskiego w Wejherowie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.